To jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, mamy kolejny odcinek ze skoczni widzów. Troszkę mi tych skoczni nadesłaliście, dostałem je i właśnie dzisiaj z tego będzie odcinek. Jeżeli Wam się ten odcinek podoba, to standardowa łapka w górę, sub z dzwonkiem i dołączcie do naszego Discorda, no bo warto. A my zaczniemy już chyba ten odcinek. Pierwszą skocznią będzie dzisiaj tutaj kubek HS 235. To jest mamut oczywiście. I uwaga, co tutaj się pokaże nam? Coś się długo ładuje. Uwaga! I teraz tak, umówmy sobie tą skocznię, no. No, jest tutaj to na pewno jest kopia Smolca. Troszkę za długo. Nie, dobrze, jest akurat schodki duże, dobrze. Fajnie tutaj zrobili. Są fajnie numerki ponumerowane. Czy one lewitują? Nie, one nie lewitują. Bardzo dobrze. Wszystko jest chyba tutaj na porządku dziennym. Oddajmy sobie skok na tym mamucie. Kubek. O, tutaj są fajne szkiełka też, to wcześniej nie zauważyłem. Wiatrołapy są. O, fajnie, że budka sędziowska jest przed wiatrołapami, bo inaczej sędziowie nie mogliby żadnego skoku zobaczyć. I jakie są moje pierwsze odczucia po skoku na tym kubku? Znaczy, no fajna skocznia, myślę, że jak najbardziej fajna do skakania, fajny profil jest, fajna konstrukcja, fajnie przerobili smolec, więc myślę, że na plus na pewno skocznia. Dobra, to przejdźmy już do następnej skoczni, którą jest, już idziemy do następnej skoczni, która jest umiejscowiona czekajcie, jeszcze dalej. Tutaj nie. Mamy skocznię w Ramsau. A nie, czekajcie, jeszcze Lubiąż. Zapomniałem o Lubiążu. Przecież ja tam mam jeszcze Lubiąż. Dobra, to słuchajcie, zobaczmy ten Lubiąż. O, ładna. Dobra, popatrzmy, do czego można się tu przyczepić. No, konstrukcja fajnie przerobiona, ta zaawansowana templatka, fajne wiadro łapy, tylko pytanie, co się tutaj... Nie, dobra, wszystko ok jest tutaj. Fajnie tutaj wszystko przerobione na takie szatańskie kolory, no inaczej tego nie można nazwać. No oddajmy skok na tym Lubiążu. Lubiążu, Lubiążu.
Wiatrołapy są. Przeciągłem troszkę slajdem. Ale jako tako skocznia nawet fajna. Można na niej sobie troszkę poskakać. Więc myślę, że skocznia na pewno na plus. Oj, tu <laughs> przekombinowałem troszkę. Dobrze, dalej mamy skocznię, która kryje się pod nazwą Ramsau. Zobaczmy, jak wygląda ta skocznia. Oj, przypadkowo kliknąłem, ale widzimy, że tutaj jest domek a la Szczyrk. O Jezu, specjalnie nie wylądowałem teraz. Dobra, to jest domek taki a la Szczyrk troszkę. Jest fajna tam klamka chyba. Czekaj, nie, tam nie ma klamki niestety. <laughs> Jest tam klamka, chyba tam się bugują troszkę numerki, więc no, ale to tak by the way. Dobra, to przejdźmy do następnej skoczni, która nazywa się Mirsk. Jest to HS99. Zobaczmy, co kryje ta skocznia. Okej, to jest kompleks! Jezus, i jeszcze te trybuny, wow! Tu lekkie flickery na obu skoczniach, to jest ten, ciekawe. Ale wiecie co? Ja już mam ten projekt, tylko jakby troszkę przerobiony już. Pokażę wam może w następnym odcinku. Dobra, to skoczmy na tym Mirsku. Skocznia HS99. Ale te trybuny fajnie chłop dodał. Fajnie tutaj chłop tutaj te trybuny dodał, więc to jest... To są chyba trybuny z Hakuby, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Będę musiał się tam dopytać, z czego to są. Tego, ale dobra, skocznia na pewno na plus. Jest fajna, jest fajna. Czekajcie, bo mam wrażenie, jakbym ominął skocznię. Nie, nie ominąłem. Dobra. Dobra. To przejdźmy dalej. Byliśmy, teraz będzie skocznia pod imieniem Różkowice. I to wygląda całkiem fajnie. Taki mały domek jak z Biszo z Nykanena. Numerki pojawiają się i znikają, takie troszkę magiczne, ale dobra, skoczmy na tych różków. W ogóle jaka wysoka flaga tam jest położona. Ojeju.
<laughs> Jakoś slajdem chciałem przedłużyć ten skok. Ale dobra, skoczmy jeszcze raz tak normalnie teraz już. No, jako tako fajna. O, ten! Ściągnął sobie chłop te flagi z Wisły 2001. A wiecie co? Jakoś tak nie sprawdzam, jak skocznie wyglądają w nocy, ale może zaskoczymy się jakimś tym, jakimś, wiecie, jakimś, nie wiem, po prostu sprawdzajmy też czasami, czy w nocy jak skocznie wyglądają. Uuu, jak ładnie tu oświetlone mamy! Jo! Nie widziałem, że tu LEDy są. Nieźle. Chłop się tu postarał. Fajnie. Dobra. Ciekawe, czy oprócz tego coś tutaj jest. A w ogóle dalej jest tu oświetlone. Ty, jakie fajne! Świetnie próg był oświetlony, naprawdę. Naprawdę, co było cudne. Dobra, idziemy dalej. Mamy skocznię w Sarnowie. Sarnów zapewne będzie. Dobra, Sarnow i to jest ten platka taka. Albo Smolec. Teraz już nie wiem. Skocznia jako tako. Czekajcie, ja muszę jeszcze... Jaki tam jest napis na tym? Na tej bandzie, czy co to tam jest? Sarnw? Czekajcie, ja muszę zobaczyć powtórę. Sarnw! Wow! Creme de la creme, ale słuchajcie, no nieźle. Chodźmy jeszcze raz na tym Sarnwie. Wysoko się tu leci, można polecieć nawet na 140 może da się. Nie wiem, przejdźmy do następnej skoczni, która ma swoją siedzibę w Stolcu. Stolec to zapewne będzie kopia Smolca. Stawiam na bank, więc to będzie kopia Smolca, Stolec. Zaraz zobaczymy swoją drogą. O nie! O nie, to się źle zapowiada. O nie! Ja się boję, słuchajcie, <laughs> ja się boję w ogóle tu skoku oddawać, bo ja nie mam pojęcia, co tu może się wydarzyć. Uuu.
Ty, ale on chyba tak jakoś chyba przeżył, bo tak wolno padał. Dobra, <laughs> przejdźmy do następnej skoczni, bo to było troszkę takie, no właśnie. Ja chcę takie normalne skocznie już. Troszkę takie normalne skocznie. Mam nadzieję, że znajdziemy takie. A nie, bo to już jest koniec. Dobra, to wiecie co? Jeżeli wam się odcinek podobał, oczywiście to standardowa łapka w górę, subek z dzwonkiem i wpadajcie na Discorda, link w opisie. I co? Jeżeli chcecie więcej, to zostawiacie łapy w górę, suby z dzwonkiem. I co? No może jakiś próg łapkowy, może na przykład <clears throat> 6 łapek w górę i kolejny odcinek z DSJ w ogóle. Myślę, że to może być dobra opcja. Subek, bye, elo. A, zatrzymajmy nagranie.